Witam Was gorąco i zapraszam dzisiaj na pyszny i orzeźwiający koktajl z czarnej porzeczki, malin i banana. Wyśmienity napój na upalne dni. Przygotowanie koktajlu rozpoczynamy od pokrojenia obranego banana na mniejsze kawałki.
You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down.
Pokrojonego banana wrzucamy do miski. Dodajemy obrane i opłukane czarne porzeczki, maliny i całość blendujemy do uzyskania jednolitej konsystencji. Do musu owocowego wlewamy schłodzoną maślankę. Wszystko dosładzamy miodem i całość jeszcze raz miksujemy do połączenia się składników.
Everything I needed. Never thought I'd meet someone like you. You know you are the
Gotowy koktajl przelewamy do szklanek i od razu podajemy. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowite dania kropka com.